Dzisiejszym gościem naszego kanału jest Martyna.
Cześć, ja nazywam się Martyna Kogut i prowadzę biuro podróży, takie kameralne. Nazywa się Eksploruj Filipiny i skupia się stricte na Filipinach. Jest to jedyny kierunek, który moje biuro obsługuje, wobec czego jest to taki mój mały kawałek świata, w którym postanowiłam się wyspecjalizować i prowadzę to biuro z powodzeniem już od ponad roku. Natomiast mieszkam w Polsce, można powiedzieć, że jestem pół na pół w Polsce i pół roku jestem na Filipinach.
Oprowadzasz te różne grupy ludzi, to na pewno zdarzały się różne ciekawe historie, którymi mogłabyś się podzielić.
Taki przykład, gdzie mieliśmy kierowcę na Palawanie, takiego bardzo, bardzo fajnego chłopaka, niecałe 30 lat, z którym już chwilkę współpracowałam, więc też te moje grupy dosyć dobrze go znały, no i też bardzo go lubiły. No i gdzieś tam między słowami okazało się, że on się kiedyś uczył w Manili na kucharza, że to było jego bardzo duże marzenie. On się uczył na kucharza, natomiast finalnie nie skończył tej szkoły, no bo zabrakło mu pieniędzy, musiał wrócić na Palawan i właśnie pracował jako kierowca. Bardzo dużo o tym gotowaniu mówił, pokazywał dużo zdjęć, tam był też jakiś popularny szef kuchni, z którym on pracował, wobec czego faktycznie było widać, że to jest taka jego wielka pasja. No i okazało się, że jedna z uczestniczek tego wyjazdu zaczęła szerzej badać ten temat. Dopytała mniej więcej, ile to kosztuje, dopytała, jak długo to trwa, dopytała, czy chciałby wrócić. No i na koniec zrobiła mu niespodziankę w postaci tego, że zasponsorowała mu tą szkołę. Tych historii takich, gdzie Polacy pokazują też takie naprawdę dobre serce, jest bardzo dużo. Na przykład mam takich kilka historii, gdzie moi podróżnicy ratowali na przykład psy. Mieliśmy takiego jednego maluszka ostatnio, no, taki bardzo mały piesek, to też go właśnie Polacy zgarnęli do fundacji. Do tej pory sobie w tej fundacji przesiaduje, oni tam go wspierają finansowo na odległość i on sobie już dorósł, już jest takim dużym pieskiem. Natomiast mam też takie historie trochę dziwne, które się zdarzają naprawdę, których nawet ja się nie spodziewałam. Na przykład to jest bardzo świeża sprawa, ale na ostatnim wyjeździe pływaliśmy sobie z rekinami wielorybimi i tam faktycznie wzięliśmy sobie GoPro i przewodnika z GoPro, on tam nas wszystkich nagrywał. No i ogólnie wszyscy bardzo zadowoleni. Natomiast faktycznie te rekiny wypływają tak z głębi. <laughs> Pewnie część osób widziała filmiki, natomiast one tak wypływają z głębi, otwierają tą buzię, no one też są bardzo wielkie.
No i gdzieś tam w panice jedna z tych dziewczyn, która z nami była, zaczęła uciekać. <laughs> I oczywiście wszystko nagrało GoPro, więc później mogliśmy sobie odtworzyć. Natomiast gdzieś ją ten rekin zahaczył i miała taką zaciętą nogę. Także zrobił jej taką rankę. Obejrzeliśmy później sobie to GoPro faktycznie, bo rekinów się nie dotyka i to zaznaczę tutaj głośno. To też właśnie na tej samej wycieczce, jakoś tak pechowo się złożyło, ostatniego dnia mieliśmy dzień wolny. No i kilka osób się wybrało na wodospady w okolicach El Nido, pojechali sobie sami na własną rękę. No i tam właśnie jeden uczestnik, wchodząc na ten wodospad, gdzieś się potknął i wybił sobie palec. Wyglądało podobno strasznie, co najmniej jakby było złamanie otwarte, ale tam też faktycznie z tego wodospadu go ściągnęli, od razu mu zabandażowali, od razu mu tam nastawili wszystko, także naprawdę taka opieka na najwyższym poziomie. Jak coś się zadzieje, to naprawdę ci Filipińczycy nie rozkładają rąk, nie czekają, nie uciekają w popłochu, tylko faktycznie widać, że im zależy i że oni się starają jak najbardziej nami zaopiekować. Także też pod tym kątem można się czuć bezpiecznie. Sama też się o tym przekonałam, bo miałam wątpliwą przyjemność rozwalić sobie kolano na Filipinach, także tam też miałam okazję sprawdzić lokalny szpital.
Jak to się stało, że akurat Filipiny? Bo z tego co wiem, to podróżowałaś do różnych krajów. Jak ta przygoda z Filipinami się zaczęła dla ciebie?
W zasadzie jeśli chodzi o Filipiny, to ja tam trafiłam troszkę przypadkiem, bo byłam w podróży po Azji przez kilka miesięcy z moim narzeczonym. No i to był tak zwany bilet w jedną stronę. Nie wiedzieliśmy, dokąd nas ta podróż zaprowadzi, wiedzieliśmy tylko, że chcemy podróżować po Azji. Odwiedziliśmy tych krajów 6 i na Filipiny trafiliśmy na sam koniec naszej podróży. No i ja nie sądziłam, że cokolwiek jeszcze jest mnie w stanie zaskoczyć, czy to pod kątem ludzi, czy widoków, czy jedzenia. Natomiast Filipiny faktycznie mnie zaskoczyły pod wieloma względami. Natomiast to też, żeby było jasne, nie była miłość od pierwszego wejrzenia. Ona się rodziła z czasem. Im dłużej tam byłam, tym bardziej czułam, że to jest to miejsce, w którym ja bym mogła żyć. Naprawdę ci ludzie, którzy są bardzo kochani, te widoki, które uważam, że są naprawdę nie do podrobienia, te wapienne skały robią naprawdę ogromne wrażenie. Wobec czego, gdy wróciłam z tej podróży już do Polski, to miałam takie poczucie, że Takie bardzo niedoceniane są te Filipiny i jednak ludzie z Polski, ale nie tylko, jednak jak mantra w tej Azji powtarzają Tajlandia, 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 czasami gdzieś tam jakieś Bali. Natomiast te Filipiny są takim bardzo niedocenianym kierunkiem, wobec czego po powrocie zaczęłam się zastanawiać, czy może nie pokazywać tych Filipin Polakom. No i wtedy zaczęłam badać trochę rynek, sprawdzać, co musiałabym zrobić, żeby móc to robić legalnie, bo na tym przede wszystkim mi bardzo zależało.
Link do twojego biura podróży będzie pod tym filmem i prawdopodobnie będzie też się wyświetlał podczas filmu, jak ktoś by był zainteresowany. No i powiedz coś więcej na ten temat, w sensie, jeżeli mieszkam powiedzmy w Polsce i chciałbym wybrać się na Filipiny i mieć polskiego przewodnika, to jak ten proces wygląda? Rozumiem, że ty z tą grupą jedziesz na Filipiny i im wszystko pokazujesz, tłumaczysz po polsku.
Tak, dokładnie tak. Ja z tą grupą jestem tak naprawdę 24 godziny na dobę. Sam proces jest bardzo prosty, działa to jak w każdym innym biurze podróży. Wchodzi się na moją stronę, kupuje się wybraną wycieczkę, która odpowiada czy terminem, czy ofertą. No i lecimy w wybranym terminie. Ja lecę z moimi podróżnikami. Startujemy najczęściej z Warszawy, choć zdarzają się też osoby, które dolatują do nas z innych miejsc w Europie czy na świecie. Także to nie jest tutaj żadnym problemem, jeśli ktoś chce lecieć z nami, a mieszka na przykład w Szwecji czy w Niemczech, to nie ma najmniejszego problemu. Zawsze te loty uda nam się dograć i lecimy sobie już wszyscy razem. Ja tam jestem od samego początku do samego końca z moimi grupami. Także jeśli ktoś nie zna języka, czy boi się sam podróżować, no to tu jest taka naprawdę bardzo bezpieczna przestrzeń, no bo faktycznie ja tam przez cały czas jestem, śpię w tych samych hotelach, jadam w tych samych restauracjach, więc naprawdę jestem do dyspozycji przez te 24 godziny na dobę.
A jakiej wielkości są te grupy?
W zasadzie zazwyczaj między 8 a 14 osób.
I w jakie rejony Filipin organizujesz te wycieczki?
Standardowo mam w ofercie Cebu. Mam też oczywiście Palawan, no to uważam za punkt obowiązkowy. Jeśli chodzi o Filipiny, no to Palawan w planie musi być. Natomiast Cebu czasami zamieniam na coś innego, na przykład na Bohol, albo robię Bohol plus Cebu, no bo te wyspy są blisko siebie, wobec czego łatwo jest je połączyć. Czasami dodaję też Siargao zamiast Cebu, natomiast no ten drugi etap, czyli ten Palawan, pozostaje niezmienny.
No i oczywiście lądujemy w Manili, wobec czego też jest taki krótki spacer po Manili, w zależności też od godzin lotów, jak nam tam czas pozwala. To też zawsze staramy się trochę po tym mieście przejść w jedną stronę, czy też w drugą na powrocie przed lotem do Polski też właśnie sobie chodzimy po Manili. Czasami nam się zdarza jeszcze zahaczyć jakiś inny kraj, na przykład mieliśmy raz dłuższą przesiadkę w Katarze i sobie chodziliśmy po Doha, wobec czego no, ja jestem bardzo elastyczna, <laughs> jeśli o to chodzi, także jak jest okazja, to myślę, że ją zawsze wykorzystuję. Natomiast Filipiny też mają dużo więcej do zaoferowania, czy to pod kątem kulturowym, ale też na przykład wodospady to jest coś, co mnie bardzo urzeka i uważam, że jest kilka takich naprawdę wartych odwiedzenia. Są też wulkany, wobec czego tych atrakcji oprócz stricte tego pływania i podziwiania takich wodnych widoczków jest też dużo więcej. Ja staram się to zawsze pokazać, natomiast też często ludzie są po prostu zdziwieni, że jednak zaczynamy od czegoś innego, oni się bardziej spodziewali właśnie tych pięknych plaż. No i później są pod wrażeniem oczywiście tych wodospadów na przykład, natomiast jest to takie zderzenie trochę z rzeczywistością, że Filipiny to jednak nie jest tylko ta woda, te laguny i czas na łodzi.
W przyszłości masz jakieś plany na rozwój też?
Tak, w zasadzie tak, nie chcę jeszcze za dużo zdradzać, natomiast mam kilka pomysłów. Zorganizować ofertę dla takich ludzi, którzy już na przykład byli na Filipinach i chcieliby na nie wrócić i zobaczyć jednak też coś więcej poza tymi miejscami, w których już byli. Wobec czego myślę, że moja oferta w najbliższym czasie się pewnie rozszerzy. Wprowadzę też prawdopodobnie w najbliższym czasie zwiedzanie Manili, także to też będzie taka nowość, takie dłuższe zwiedzanie, nie takie bardzo krótkie, które zazwyczaj się odbywa, tylko myślę nad czymś dłuższym, co pokaże też uroki Manili, Manilę. Myślę, że od kolejnego sezonu, czyli gdzieś tam od 2027, jeśli chodzi o nowe wyspy, natomiast Manila pewnie już niebawem będzie. Więcej informacji na mojej stronie na ten temat na pewno.
Podsumowując to, w czym Filipiny wygrywają z pozostałymi krajami, w których byłaś?
Filipiny faktycznie są bardzo takim ciekawym kierunkiem pod kątem tej natury. One też mają bardzo dużo gatunków endemicznych. Nie wiem, czy wiesz, bo to nie jest jakoś super rozpromowane. Co ludzie znają, no to wyraki, czyli najmniejsze małpki świata, no to jest faktycznie taki gatunek, który występuje stricte tam.
Natomiast jest tam też na przykład orzeł filipiński, jest papuga filipińska, więc oni też tych gatunków, które żyją stricte tam, mają bardzo dużo. Jest też bardzo dużo roślin, które można spotkać tylko tam. Wobec czego dla takich pasjonatów natury będzie to takie naprawdę no, wspaniałe miejsce do odwiedzenia. I te skały, one faktycznie robią takie bardzo duże wrażenie. One są bardzo takie majestatyczne. One się też kojarzą z tymi wszystkimi filmami, które były tam nagrywane, wobec czego ma się takie poczucie, no, że to jest trochę magiczne jednak miejsce.
Filipiny na tyle cię urzekły, że rozważasz możliwość przeniesienia się tam na stałe.
Rozważałam to przez chwilę. Myślę, że na pewno byłoby łatwiej, gdybym była tam na miejscu z takiego punktu widzenia organizacyjnego. Natomiast myślę, że już też dosyć to wypracowałam i ta praca na odległość już naprawdę bardzo płynnie działa, natomiast początki były ciężkie. Natomiast finalnie doszłam do wniosku, że obecna forma, czyli bycie pół na pół, mi odpowiada. Ja też bardzo lubię Polskę i bardzo to doceniłam w momencie, kiedy wróciłam z tej kilkumiesięcznej podróży po Azji. Jednak faktycznie może się na tą Polskę gdzieś tam narzeka, natomiast jak się chwilę spędzi gdzieś, gdzie naprawdę te warunki są dużo gorsze, to wraca się z takim poczuciem docenienia jednak. Naprawdę bardzo przyjemnie jest wrócić do tych dróg, po których można sobie śmiało zawsze przejechać, do tych spokojnych warunków pogodowych, gdzie no jednak nie ma tych zaskoczeń. Okej, czasami śnieg zaskoczy Polaków, natomiast no to nigdy nie są jakieś tajfuny czy trzęsienia ziemi. Jednak wracasz, jesteś taki spokojny, że wiesz, że nic cię tutaj takiego nie spotka. Czy płatności blikiem, no wszystko jest po prostu takie proste. No i jedzenie, oczywiście jedzenie, kocham polskie jedzenie, bardzo tęskniłam i do tej pory tęsknię, jak mnie nie ma dłużej w Polsce, jestem na Filipinach, to bardzo tęsknię za chlebem na przykład. I jest też kilka rzeczy, których na Filipinach nie lubię i też o tym warto otwarcie powiedzieć. Znaczy nie lubię, no, które są po prostu uciążliwe, typu przerwy w dostawie prądu, czy to, że woda nie jest zdatna do picia, no czy też ten poziom opieki zdrowotnej, który no ja jednak w Polsce czuję się trochę pewniej pod tym kątem. Także kilka tych rzeczy naprawdę można znaleźć, więc to też nie jest tak, że jest idealnie, no jest zresztą jak w każdym innym kraju na świecie. Czy też na Filipinach różne biegające zwierzątka typu karaluchy i tak dalej, no to po prostu tam jest i na to też się trzeba nastawić.
O czym też ludzie często nie wiedzą. Ja o tym zawsze mówię głośno i nigdy tego nie ukrywam zawsze. Moje grupy są przygotowane i na to, co będzie tam super i wspaniałe, i na to, co może ich spotkać z takich no mniej przyjemnych rzeczy. Wobec czego no, mi się w tym obecnym formacie bardzo dobrze żyje, natomiast nie wykluczam tego. Im więcej czasu spędzam na Filipinach, tym bardziej je lubię i też już łapię się na tym, że tęsknię za nimi po prostu, jak jestem w Polsce, wobec czego nie wykluczam tego, że gdzieś tam w przyszłości coś się może zadzieje.
Z tego, co zrozumiałem, to chyba takim złotym środkiem jest pół na pół. Mieszkanie pół roku na Filipinach, pół roku w Polsce, więc może dla niektórych przynajmniej osób mogłoby być potencjalnie dobrym rozwiązaniem mieć na przykład jakiś apartament letniskowy tam na Filipinach.
Tak, jakby myślę, że to jest super też opcja, czy to dla osób, które szukają jakichś tam możliwości, lubią uciekać w ciepłe kraje. Także ja na pewno myślę w przyszłości o jakiejś takiej większej inwestycji w tych rejonach, natomiast myślę, że to jest jeszcze kwestią czasu. Natomiast tak, wiem, że często też pytają się mnie podróżnicy, jak ze mną są na tych wycieczkach, o właśnie możliwości inwestowania gdzieś tam, czy w nieruchomości, czy stricte w branżę turystyczną, wobec czego wiem, że ten temat też wiele osób interesuje.
Czy jest jeszcze coś na koniec, co chciałabyś omówić, dodać?
Ważnym jest tutaj też, żebym powiedziała i tak skorzystam z okazji, żeby osoby, które obejrzą ten filmik, pamiętały, żeby podróżować z legalnymi biurami podróży. Wiem, że część osób o tym nie wie, natomiast żeby móc zabierać ludzi gdziekolwiek, to powinno się być zarejestrowanym organizatorem turystyki. To jest kwestia zawsze bezpieczeństwa. Jeśli cokolwiek się zadzieje, to takie biuro ma gwarancję turystyczną, czyli taki rodzaj ubezpieczenia. No i jak coś się zadzieje, to ten ubezpieczyciel pomaga tym osobom, które z tym biurem podróży gdzieś tam pojechały. Także zwracajcie na to uwagę. Można to sprawdzać w rejestrze online. Także jest to teraz już bardzo proste do sprawdzenia. Bardzo często też są takie sytuacje, gdzie ludzie, Polacy, żyją gdzieś za granicą, na przykład, nie wiem, w Hiszpanii, albo na Filipinach, albo na Malediwach, gdziekolwiek i tam prowadzą biznes, wobec czego nie mają działalności zarejestrowanej w Polsce I legalnie nie powinni zabierać tych osób z Polski tam.
Ja tobie dziękuję za tą rozmowę i wszystkich widzów zapraszam do odwiedzenia twojej strony. Jeżeli są zainteresowani Filipinami, to jak najbardziej z tobą mogą się tam wybrać. Nie muszą znać angielskiego i na pewno wycieczka będzie dobrze zorganizowana. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Link do twojego biura będzie pod tym filmem. Do zobaczenia, cześć, dziękuję i pozdrawiam.